Jest 10.15 A ja oglądałam przez 2 godziny YouTube'a Ten, bo mam samochód Wiecie co? Ja nie wiem, czemu ja nie przemyślałam Za to dużo Będzie ważyć 18 talerzy Hello! Witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Powiem Wam szczerze, że nie wiem do końca o czym będzie ten film. Raczej będzie to vlog. Mam dzisiaj sporo spraw do załatwienia. Że wygląda następująco. Następny film, jaki mam zaplanowany, taki tematyczny, mogę nagrać dopiero pod koniec września. Będzie na początku, w samym początku października. Będzie on według mnie fajny. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No ale nie miałabym filmu przez cały miesiąc. Bardzo długo myślałam, co mogę tutaj zrobić, ale wiecie, ja jestem w takiej samej sytuacji, co wydaje mi się, że dużo maturzystów Czyli tak, skończyłam szkołę w kwietniu W maju pisałam matury No i od końca maja do teraz mają wolne I nie mam za bardzo co nagrywać tak szczerze Bo już po prostu wszystkie ciekawe rzeczy zrobiłam przez te najdłuższe wakacje w życiu A teraz po prostu takie oczekiwanie, co nie, na studia Ten wrzesień taki chyba właśnie jest u większości osób więc stwierdziłam, czemu by nie nagrać vloga, tylko że ja nie wiem po prostu, czy Wam się taki format spodoba moim 200 subskrybentom, za których jestem bardzo wdzięczna, bardzo Wam dziękuję, że chcecie mnie oglądać, subskrybować i patrzeć, jak ten kanał się rozwija, bardzo jestem za to wdzięczna, każdemu z Was z osobna a więc tak, zobaczymy, czy nagram vloga? Zobaczymy, czy Wam się spodoba? Więc może piszcie w komentarzach, co co byście chcieli zobaczyć. Czy lubicie vlogi? Co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu? Co byście chcieli, żebym nagrała? Ja na pewno się tym zainspiruję, bo chcę po prostu robić treści, które odpowiadają Wam, bo to ma sprawiać Wam przyjemność oglądanie tego. Ok, dzisiaj mamy sporo rzeczy do zrobienia, więc może dokończę się malować, bo ja wpadłam na ten pomysł, gdy się właśnie malowałam. Jak widzicie już zrobiłam włosy mm, i dokończę teraz makijaż. W ogóle ten róż z Milk po prostu to jest cudo, to jest tint to jest taki żelek, nie widzieliście bo on był dosyć viralowy, że ludzie chcieli go zjeść ja nie mam takich myśli nie wiem o co chodzi <grytania> dla mnie jakoś nie wygląda apetycznie, ale najwyraźniej dla niektórych tak i on jest super, bo on się trzyma bardzo długo bo to jest tint, ten odcień ja mam go w odcieniu, ja nie wiem ile tam jest odcieni tam jest kilka, ja mam spritz chyba to jest ten odcień i on już mi starcza bardzo długo, zobaczcie ile go jeszcze jest Aha, okej, okay. to jednak może nie jest tak dużo? Nie no, jest dużo A już go mam Teraz, żeby nie skłamać, ale ja już go mam na pewno ponad rok Okej, okay. więc Ja się domaluję i Zobaczymy, co będziemy robić dalej Mogliście zobaczyć po o moich poprzednich filmach Że ja noszę okulary Ja noszę okulary od 11 roku życia, chyba I Ja dużo z nimi już przeszłam Ja nosiłam okulary, nosiłam soczewki I Znowu rok temu coś mi się przestawiało i stwierdziłam, że będę nosić okulary prawie równo rok temu, we wrześniu, a, no to rok temu. I, i co? I teraz mi się znowu zmieniło i znowu nie chcę chodzić w okularach mm, ale możliwe, że wada mi się zmieniła, więc niedługo idę do okulisty. Za przyszłym tygodniu idę do okulisty. I mam, no, i chcę zobaczyć, czy po prostu mi się zmieniła to wada, bo chcę bardzo sobie kupić już soczewki. Więc jeszcze muszę chwilę chodzić w okularach, a strasznie nie chcę. Niech mi ktoś powie, że rzęsy nie zmieniają najbardziej człowieka, jeśli chodzi o makijaż. To jest dopiero pogrubiający tusz. Ja używam jako pogrubiającego tuszu taki z Max Factor. A teraz jeszcze będziemy wydłużający z Rimmel London, ale akurat to się zmienia. Za każdym razem kupuję inne. Ogólnie niedawno, jak to się mówi, uciekałam z hybrydowego więzienia. Po prostu przestałam nosić hybrydę. Chyba dwa miesiące temu. I ja chcę do niej wrócić. Ja po prostu moje podłogi się brudziłam okropnie. Tutaj tego, tego nie widać w kamerze, bo ja Wam po prostu nie pokażę. I one już się w miarę naprawiły po hybrydach. Ale ja po prostu. Ja tak. Ja sobie zrobię sama włosy. Ja umiem się sama umalować. Ja w miarę umiem się ubrać. Naprawdę. Ja. Zrobię sobie hennę. chodzi o mój wygląd, serio, wszystko potrafię sama zrobić, ale paznokcie? Bez powyżej moich kompetencji. Naprawdę. Wiadomo, to nie jest zdrowe. Przydałoby się, żeby te paznokcie odpoczęły. Ale matko, jakie to jest poświęcenie. Może ja wam powiem, jakież to ja mam dzisiaj sprawunki. Więc tak, muszę zmierzyć spodnie i zaznaczyć, dokąd mam mieć skrócone i zawieźć do krawca. Co nie wiem, czy zrobię, tak szczerze, bo stałam dzisiaj przed siódmą, żeby zrobić wszystko, mieć z głowy, no, ale jest teraz, która? Jest 10.15, a ja oglądałam przez dwie godziny YouTube'a, <grych> e, więc nie wiem, czy to dzisiaj zrobię, ale spróbuję. Muszę otworzyć konto w banku, bo chciałam zmienić bank, stwierdziłam, że to jest ten czas, jak już, jak teraz tego nie zrobię, to jak wyjadę, to też tego nie zrobię więc muszę dzisiaj na pewno po to pojechać. Muszę odebrać talerze ziska. Jak byście zobaczyli mojego shortsa, to byście wiedzieli, że właśnie zamówiłam e, kilka talerzy bisku. No i muszę je dzisiaj odebrać. Mam nadzieję, jeśli mi przyjdzie SMS, bo na razie to nie przyszedł. Wspomniałam, co mam jeszcze do zrobienia. Muszę też iść dzisiaj na zakupy z moją siostrą, bo potrzebujemy sukienek na osiemnastkę, na którą idziemy niedługo. Muszę też posprzątać w pokoju, a wziąć morskim paznokcie. To jest naprawdę, ten kto ma świękę morską ten zrozumie, że to jest chyba najgorszy punkt tego dnia Muszę też jeszcze załatwić parę spraw związanych z mieszkaniem Ze spraw, które nawet wstyd tu mówi Tu muszę nagrać TikToki i zrobić sobie zdjęcia na Instagrama Wiecie jak jest Wiecie co, przydałoby się iść do tego banku na początku Bo teraz są godziny dla bezrobotnych, czyli dla mnie Potem ludzie wyjdą z pracy, będą chcieli iść do banku, mogą być kolejki to jest dobry pomysł. Tylko gdyby mi się tak jeszcze chciało, jak mi się nie chce. Powiem Wam, dlaczego chciałabym mieć soczewki znowu. <taki>, Taki piękny makijaż, a zasłaniają go okulary. Ale okej, okay, lubię moje okulary. Po prostu. Chciałabym ja już ich nie nosić. Okej, okay, chyba jadę do tego banku. Muszę czekać, aż mi przyjdzie statyw, bo próbowałam przez jakieś 5 ostatnich minut gdzieś was postawić, ale nie dałam rady, więc pokażę wam. Tylko używam perfum w ogóle Ariana Grande. Ja nie, nie, jestem jakąś fanką, po prostu podoba mi się ten zapach. A na to psikniemy sobie mgiełkę berwanila, moją ulubioną. Ja wiem, że ją się albo kocha, albo nienawidzi. Ja jestem w tej pierwszej grupie. Dobra, miałam jeszcze dawno załatwiona, jest 10.40, ale w końcu się wygramoliłam z tego domu i jedziemy do banku. Dobra, wiecie co? Może ja Wam to szybko streszczę. Okazało się, że ten bank ma dosyć mały oddział i są tylko dwie osoby, które przyjmują, więc czekałabym teraz w kolejce około dwie godziny. I na szczęście można się umówić na jakąś daną godzinę, ale mi potrzebne jest to konto na dzisiaj, no więc troszeczkę się zdenerwowałam, czy dam radę je założyć dzisiaj, ale na szczęście się udało. Na 13 jadę znowu do tego banku, ale dobrze, cieszę się, że się udało. I teraz nie wiem, co będę robić, zobaczę. Hello, witam się z wami już trochę później, bo byłam już w tym banku, o którym chyba normalnie jest cały ten vlog, i założyłam konto, wszystko jest już zrobione, a teraz będę robić obiad. Zdaje mi się, że ten vlog to jest dosłownie ja w samochodzie, w domu, w samochodzie, w domu Ale spróbuję teraz trochę nagrać, bo tak jak mówiłam, jedziemy na zakupy sukienki na 18. O matko, witam się z wami kolejnego dnia Wczoraj coś mi dopadło, jakaś choroba i przeleżałam drugą połowę dnia w łóżku Dzisiaj nie jest w sumie lepiej, jak możecie usłyszeć po moim głosie, mam strasznie zatkany nos Ale musimy zrobić te rzeczy, które wczoraj nie zrobiłam Więc... Przygotujcie się ze mną i zobaczymy co z tego vloga wyjdzie Muszę naprawdę porządnie usłyszeć tą głowę, bo W postaci, czego teraz potrzebuję to wyjść na zewnątrz z mokrymi włosami Był w piątek i na osiemnastkę, więc... Muszę się wyleczyć. Muszę po prostu. No w ogóle moje włosy po wysuszeniu. <noise> Trzeba coś z nimi zrobić. Spróbuję je trochę doprostować tą końcówką. Chociaż ja wiem, że ona no nie jest taka za bardzo doprostowanie, ale czasami coś pomaga. Zobaczymy. Pogadałam sobie wyprostować po prostu te włosy. Ale tak mi się nie chce. Boże, to jest za vlog Nieważne. Robimy to. No, i czy coś dało? Chyba nie. <laughs> Chyba nie. O matko. Wiecie co? Stwierdziłam, że po prostu doprostuję tam gdzie trzeba. Idę w ogóle za parę dni podciąć trochę końcówki. W końcu znalazłam przecierkę, która rzeczywiście, jak mówię, że chcę obciąć, nie wiem, tyle, chociaż wiem, że powinnam więcej. To mi rzeczywiście tyle obcina. właśnie byłam u niej już trzy miesiące temu. I ocięłam mi wtedy też mniej, żeby teraz ze 3 miesiące przydać. Znowu i znowu mi obecnie mniej. No, ja wolę tak chodzić ze 3 miesiące, ale trochę mniej obcinać, bo ja nie chcę mieć krótkich włosów. Chyba mi się pochwalić sobą, Czarnosową. Czarnosową <grywam> bransoletką Ten, bo mam samochód. Ten dostałam na 18. Ten dostałam na 18, ten dostałam na 18. A bransoletkę pod podchoń. Nie jakie to są długie, fajnie. Czy ja nagrywałam to samo wczoraj, ten sam kadr? Nie wiem możliwe. Dzisiaj taki delikatny makijaż, bo... No właśnie, bo jestem chora, więc muszę tylko szybko załatwić te sprawy, które trzeba. Może Wam powiem co, co będziemy robić? Chociaż mówiłam wczoraj, ale no powiem wam, co zostało. Spodnie do krawca. Trzeba je oddać, bo ja strasznie chcę je zabrać na studia, a niedługo się wyprowadzam. Jak już mówiłam, od razy, eee, więc nie mogę tego odkładać. Są, no, są za duże bardzo za długie. Za, za długie, nie za duże, za długie. Musimy odebrać talerze z ISKA, bo wczoraj przyszedł mi SMS dopiero chyba około 18, 17, 18. a to ja wtedy leżałam tak, więc. Yes. Yy, więc nie miałam siły pojechać po niej i też bym nie chciała. No i jak to zrobię, to chyba będę miała w miarę spokój dzisiaj i będę mogła się wyleczyć. Ogólnie nie wiem, czy wspomniałam wczoraj, ale już wspomniałam, że miałam wczoraj robić zdjęcia na Instagrama, no i zrobiłam. Sorry, no i je zrobiłam, więc ja Was bardzo tam zapraszam, bo Naprawdę podobnie one już tam są, gdy wstają ten film. I byłabym bardzo wdzięczna za lajka, może jakąś obserwację. <laughs> jeśli interesują Was jakieś stylizacje, to zapraszam Was na mojego TikToka, bo tam często je wstawię, A teraz, jak się zaczną studia, to, to tam będzie, będą naprawdę stylówki pewnie codziennie. Jeśli chcecie inspo, to zapraszam. <laughs> naprawdę. Po co coś nie myśleć, co coś ubrać, skoro możecie spojrzeć na mojego TikToka, i już macie jakieś inspo i się na stylizacji? Wtedy ja myślę za Was. Dajcie na TikTok. <gry> Właśnie mi upadł tuż. Kurde, do szuflady. Do szuflady, rozumiecie to? A matko. taką zakończę. Drugi raz. W ogóle nie mogę już to czekać, aż skończę ten rozświetlacz Trab Beauty. W takim oto kolorze. Mesmerize. E, bo ja bo nie mam kupiłam bo on nie on robi plamy ten sam rozświetlacz, tylko w innym kolorze, nie robił plam a ten ten robi jak na sobie ten na palec i bym tak wzięła to taka różowa plama zostaje no ale wiadomo, nie wyrzucę rozświetlacza za tyle pieniędzy <grytania> więc go kończę, trochę jeszcze zostało no i makijaż gotowy wiecie co? ja nie wiem czemu ja nie przemyślałam jak dużo będzie ważyć 18 talerzy ale ledwo to doniosłam, są to przez pół galerii bałam się, że się ta torba przerwie więc jedną trzymam tak w górze, a drugą pod spodem to było okropne ale pokażę wam e, jakie to talerze Okej, okay, sześć takich one są wszystkie z tej samej kolekcji, ale wam pokażę taki haul szybki sześć takich talerzy, pięknych bardzo mi się podobają takie wiecie, tutaj zaokrąglone Drugie to są takie mini miseczki, ich również mam sześć. Nie wiem czy powiedziałam, że tam też mam sześć. Wszystkiego mam po sześć. No. No, no, są takie same, ale są bardzo ładne. Ostatnie, takie mniejsze. Ogólnie to uczyłam się trochę hiszpańskiego. się uczyć go na studia, ale strasznie się zmęczyłam. Po prostu o nie ustaję, więc teraz będę czytać książkę. Baśń o złamanym sercu. Jeśli czytaliście Karawal to polecam. Dobra, przeczytałam już tyle. Ale już teraz nie mi się podoba i słyszałam dobre o niej opinie. Więc w sumie to zobaczymy czy polecam. Ale no, to jest jakby... Może nie kontynuacja Karawalu, bo podobno da się to czytać bez znajomości tej trylogii. Ale podobno o wiele lepsza jest frajda jak się przeczyta ten Karawal. Więc ja specjalnie go przeczytałam, tylko to, żeby przeczytać tą y, trylogię, to jest mała trylogia. I Wam update później. Hello, zmontowałam tego vloga i wydaje mi się, że wyszedł całkiem fajnie, więc wstawiam go. No, Wy to wiecie, bo go właśnie widzicie, um, ale dajcie znać, jak Wam się podoba taki format. Czy więcej vlogów, czy jednak widzicie takie tematyczne filmy? Ja oczywiście czytam każdy komentarz. I zapraszam Was jeszcze raz na moje inne social media, bo tam jestem bardziej aktywna. Um, co jeszcze? Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić nowych treści, jeśli ja z wami żegnam i dziękuję bardzo za oglądanie. Pa!